Oj, spóźnię się. Dobrze, że się wypsikałam. O nie, na serio się spóźnię. Jejku, przepraszam. W porządku, ale mogłabyś mi podnieść torebkę? Przepraszam, śpieszę się. Ale... Dobra, spróbuję jakoś. Muszę się tylko schylić. Och, ale jestem zmęczona. Pora iść spać. O nie, jej torebka. Potrzebowała pomocy. O, to tylko sen. Zaraz. Co? Co się stało? Coś nie tak? Och, jesteś w ciąży. Betty? Umieram z głodu. Ach, tak się chyba nie dogadamy. Nie. Poczęstuję się. No, to ja rozumiem. Ale moje jedzenie... Muszę znaleźć coś innego. Pustka. Wow, musztarda, ogórki i ryba? Skąd ona to wszystko wzięła? Och, trochę keczupu i będzie sztos. Jestem w lekkim szoku. Tak, jeszcze bita śmietana. Fu, ale to obrzydliwe. I truskaweczka. Mmm, ale miałam na to ochotę. Uwielbiam ubierać choinkę. O, gwiazda, ty ją powieś. Nie, ty, śmiało. O nie, rozpłakała się. Huśtawka nastrojów podczas tej ciąży. Proszę, ty ją zawieź. Dziękuję. Pięknie, dobra robota. Betty, nie! Oj, przepraszam, nie przeszkadzaj sobie. O nie, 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 nie! Co jest? Kroję tylko ogórka. Ech, ale się zrobiłaś płaczliwa? No nic, zabiorę go stąd. Biedny, pokrojony ogórek! Już nigdy nie będzie cały! Gdzie ona jest? Betty, tutaj! O, tęskniłam za tobą, brzuszku. Ciocia Betty się tobą zaopiekuje.
Hmm, gdzie ta sala? Geografię mam w klasie dwieście czternaście, ale tu jest trzysta dwadzieścia jeden. Chyba się zgubiłam. O, może oni mi pomogą. Nie wiecie, gdzie jest sala dwieście czternaście? Och! Hej, brzuszku, aleś ty słodziutki! Ech, zawsze to samo. Nigdy nie znajdę tej klasy. Pora się odprężyć. Uwielbiam te wieczorne rytuały. Oj, maszynka. Hmm, muszę golić nogi? Dobra, lepiej to zrobię. Okej, jedna nóżka do góry. Ech, w ciąży nic nie jest możliwe. Wezmę tylko piankę do golenia. Mam. Nie będę żałować. Zapuściłam się trochę. Nie mogę dosięgnąć kostek. Trzeba sobie jakoś radzić. Muszę się wyciągnąć. Uff, okej, udało się. W miarę. Wow, ale się zmęczyłam. Przynajmniej mam z głowy. Teraz tylko wstać. Dobrze, ubieramy buty. Łyżka do butów to genialny wynalazek. Założone. Oj, muszę ukryć te kostki. Naciągnę na nie skarpetki. I super, można wychodzić. Postawię ten bukiet na stole. Mmm, ale pięknie pachną. Fu, za to ta koszulka cuchnie na kilometr. Przepraszam, Betty. Już dobrze, wezmę to i zrobię pranie. O, róże! Ciekawe, jak pachną. Fu, okropnie śmierdzą. Niedobrze mi. Daj mi tą miskę. Eee. Łe, to na bieliznę. Ochyda. O, płyn do prania. Daj powąchać. Mmm, o wiele lepiej niż te cuchnące róże. Nos ci porządnie szwankuje od tej ciąży. No nic, najwyżej jutro zrobię pranie. Cudownie, świeżo. Jeszcze raz i będą pięknie błyszczały. Nie, nie, to niemożliwe. Spójrz na tę wiadomość. Och, Betty, tak mi przykro. Dlaczego chce ze mną zerwać? Byliśmy idealną parą. O, o, muszę iść do łazienki. Nie mógł nawet zadzwonić, tylko przez es em es a zerwał. <laughs> Przykro mi, Betty, daj mi sekundkę.
Jestem na niego wściekła. Ja też, wyrzuć to z siebie. I zerwał ze mną w sobotę. Kto tak postępuje? Betty, muszę siusiu, zaraz wracam. Wszyscy mnie opuszczają. Biedna Betty, tak mi jej szkoda. Nie, znów muszę siku. Betty, chodź ze mną do łazienki. Stój tu i dalej mów. Masz rację, postąpił okrutnie. Och, Betty. Znacznie lepiej. Że co? Nic nie jest lepiej, jak możesz. W sensie, że zasługujesz na znacznie lepiej. Masz rację. No, była bardzo przygnębiona. Czekaj, oddzwonię do ciebie. Ech, ale mam wielki brzuch, łatwo nie będzie. Może podniosę je siedząc na kanapie. Nie dam rady. Może dwie ręce naraz. Och, nienawidzę ciąży. Ha, chyba mam pomysł. Zaraz po was wrócę, słuchawki. O tak, przyniosłam chwytak. Teraz muszę je tylko podnieść. Tak, udało się! Wiedziałam, że je podniosę. Zaraz, a gdzie słońce? Ale pyszne! U, pomachał do mnie. Chce się przysiąść? No dobra. Przystojniak z niego. Oj, chyba chce mi coś opowiedzieć. Ale długa ta historia? Jejku, ciąża jest taka nużąca. Zamknę na chwilę oczy. O, nie śpię. Eee, masz coś na twarzy. A, spoko. Nic się nie zmarnuje. Przepraszam cię, muszę iść do toalety. Eee, w co ja się wpakowałem? Bileciki, bez biletu nie wpuszczam. Następny. Halo, panienko. Ach tak, proszę. Dobrze, zapraszam. Następny. Ekstra! A te siedzenia są takie wygodne. To będzie udany wieczór. Oj, strasznie mi się spać chce w tej ciąży. Zmrużę na chwilkę oczy. A wtedy ja do niej, że wcale nie ma racji. Hej, dobrze was widzieć. Mogłabym tu usiąść? O dobra, pójdę na podłogę.
Betty, widziałaś ostatni odcinek? Sorka, ale mój brzuch potrzebuje więcej miejsca. Może któraś się przesiądzie? E, no dobra. Witaj na podłodze. O, wciąż mi niewygodnie. Mogłabyś też się przesiąść? Ech, chyba tak. Ach, od razu lepiej. Ej, przesuniesz się trochę, żebym widziała? Super, włączaj film. Nie tak sobie wyobrażałam ten wieczór. Mm, kocham te nasze seanse. Już nie śpię. Błagam, błagam, błagam. Tak, nie jestem w ciąży. Co za ulga. Chciałybyście być w ciąży przez jeden dzień? Dajcie znać w komentarzach. Podzielcie się tym filmikiem ze znajomymi i subskrybujcie kanał one two three go na YouTubie, jeśli macie ochotę na więcej.